Słońce świecące w ekran? Słońce, to ja ładuję pilota, a na telewizorze O L E D i tak wszystko widzę doskonale, bo to Samsung serii S dziewięćdziesiąt pięć F. Jak go rozpakuję, to pokażę Ci dlaczego. Zacznijmy jednak od designu, który robi niesamowite wrażenie, choć właściwie ciężko mówić o designie. Z tak smukłą ramką telewizor wygląda niemal jak sam ekran. Możesz go też powiesić na specjalnym wieszaku, który sprawi, że urządzenie będzie idealnie blisko ściany. To wszystko za sprawą modułu One Connect Box, do którego przeniesiona jest część elektroniki telewizora, co pozwala też na łatwe zarządzanie kablami. Koniec z celowaniem, aby trafić w złącze za telewizorem. Ale wróćmy do ekranu. Technologia O L E D H D R Pro wzmacnia kontrast, sprawiając, że w obrębie jednej sceny widać więcej szczegółów zarówno w jasnych, jak i w ciemnych obszarach. Do niedawna, by w pełni cieszyć się O L E D-em, trzeba było iść na kompromis i zaakceptować błyszczącą matrycę. W tym telewizorze nie zobaczysz swojego odbicia ani rozpraszających refleksów świetlnych dzięki antyodblaskowej technologii Glare Free. Zasłony czy żaluzje już nie będą nieodłącznym elementem seansu. Natomiast funkcja upłynniania ruchu na pewno spodoba się graczom, którym zależy na dużej liczbie klatek na sekundę. Dzięki niej gry wyglądają na płynniejsze. Dodatkowo wiele ustawień wygodnie zmienisz lub podejrzysz, korzystając z panelu gracza. A co jeśli lubisz czasami wrócić do filmów niedostępnych w cztery K, na przykład do klasyków na płytach D V D czy Blu-ray? Nimi zajmie się procesor A I N Q cztery trzeciej generacji, podbijając ich rozdzielczość, tak by wyglądały lepiej na dużym ekranie. Co będzie mega przydatne, bo największy model z tej serii ma aż osiemdziesiąt trzy cale, ale upscaling to nie jedyna jego moc. A I wpływa też na dźwięk, odpowiednio dostosowując go do wnętrza oraz do warunków, w jakich oglądasz film. To sprawia, że na przykład szumiący okap w kuchni nie zagłuszy kluczowego dialogu. Telewizor Samsung S dziewięćdziesiąt pięć F to doskonały dodatek do Twojego salonu. Kup go na media expert kropka p l, w naszej aplikacji lub w sklepie stacjonarnym. A teraz w ramach akcji przedsprzedażowej w Media Expert przy zakupie telewizora Samsung serii S dziewięćdziesiąt pięć F otrzymasz za darmo soundbar Samsung serii Ultra Slim, vouchery do platform Canal Plus, Rakuten i Megogo, a także dostawę i instalację telewizora w Twoim domu. Skorzystaj z oferty już dziś!